Witam wszystkich bardzo serdecznie z ulicy Technologicznej dwudziestego czwartego marca. Dzisiaj mamy pierwszą okazję obejrzenia nowego stadionu, przyszłego stadionu Odry Opole. Obiekt jest piękny na jedenaście tysięcy sześćset osób. No cóż, zaraz zapytamy wszystkich o wrażenia. Chłopaki zapoznają się ze swoją szatnią. Będą mieli tu pięknie. Kto nie może się doczekać, żeby tu już przyjść na pierwszy mecz? Chodź, zagrasz tu kiedyś? Na bank, co? Jak nie wiesz? A twoje wrażenia jak? Ze stadionu? Podoba ci się? Fajny? Duży? Nieduży? Czy wy też czekacie na rozegranie pierwszego meczu na nowym stadionie? Czy już jak się tyle gra, to się na takie rzeczy tak, nie wiem, z takim utęsknieniem czeka?
No tak, na pewno jeszcze jak trenujemy, widzimy cały czas bryłę stadionu w tle naszego centrum treningowego, także no, każdy z nas gdzieś tam nie może się już tego momentu doczekać, żeby tu zagrać pierwszy mecz i przywitać naszych kibiców na tym stadionie.
O, o! Ciągnie do V I P. Musimy sobie na razie wyobrazić, że będą znajdowały się skyboxy, także będzie naprawdę fantastycznie. I wiecie co? Ja to widzę, ja to czuję. My tu wszyscy idziemy, tutaj jest parking, wychodzimy z aut, jest tłum, wszyscy jesteśmy ubrani w niebiesko-czerwone koszulki, bluzy, śpiewamy, krzyczymy, są flagi, szaliki. Jeszcze się dobrze wrota stadionu nie otworzyły, a już są kolejki. O czym to świadczy? Że już każdy chce być na tym stadionie. A co dopiero będzie, kiedy tu przyjedzie jakaś drużyna, e, która ma swoją markę, albo każdy jeden przeciwnik. Ja mam nadzieję, że ta kolejka zawsze będzie długa, będzie szła sprawnie, ale będzie bardzo długa, bo każdy będzie chciał tu być.
Z zewnątrz wydaje się większy.
Mhm.
I to jak jesteśmy, jesteśmy tutaj, to jakoś taki, taki bardziej kameralny jest. Znaczy podejrzewam, że wystarczy na, na, na warunki opolską.
Chociaż ja liczyłem, jak gdyby były plany, to liczyłem na trzynaście czternaście tysięcy. No ale wydaje mi się, nie wiem, zobaczymy. Ja wiem, że w rundzie jesiennej kiedyś byłem na Odrzeku, więc jeszcze było połączone z Wartą Namysłów, to było jedenaście tysięcy ludzi na Oleskiej, co naprawdę robiło wrażenie.
Mhm.
Jeżeli tu będzie, jeżeli tu zapełni się stadion w całości, to będzie...
No tu będzie jedenaście tysięcy sześćset. To myśli pan, że wystarczy raczej?
Ja myślę, że na Ekstraligę może być za mało. Na Opolszczyźnie jest naprawdę popyt, podejrzewam, na dużą piłkę, no, jeżeli chodzi o duże D. I podejrzewam, że w miejscowości obok, które należą tylko do Opola, nie tylko Opolanie będą tu przyjeżdżać i to, i to w dużej, dużej ilości. Także podejrzewam, że takie mecze jak na przykład był, byłoby z Legiem, z Lechem, z, już nie mówię o Śląsku, który jest wiadomo jak jest i z, jakie są relacje ze Śląskiem, to będzie tutaj...
Mhm. To będzie problem z biletami.
Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje. Znaczy, oby tak było.
Oby tak było, tego sobie życzymy.
No, podoba się, ładnie jest, naprawdę.
Podoba się?
No, już nie mogę doczekać tego stadionu, naprawdę.
Zwizualizowaliście już sobie, jak to będzie wyglądało?
No, już wizualuję, jak będzie wszystko rozstawione.
To na jaki mecz, z kim najbardziej czekacie?
Oj, to zależy, na jakim poziomie będziemy.
No to na tym poziomie, na którym byśmy mieli wybrać z ówczesnych.
Czyli pierwsza liga?
Mhm.
Zależy, jak to będzie wyglądało. Jeśli będzie, to jeśli Wisła zostanie, to z Wisłą Kraków na pewno.
Dobra, przeskakujemy ligę.
Zawsze ciekawy mecz dla mnie.
To z kim wtedy?
Z Lechem.
Zgadzasz się?
No ja naj- najbardziej czekam w pierwszej lidze, jeżeli Lechia zostanie, to z Lechią by było
No, Lechem też
Mhm.
mecz.
będzie ciekawie.
A w Ekstraklasie to chyba Śląsk, no bo największy rywal odwieczny, no to będzie się na pewno najwięcej działo.
To jednak.
Super. No to co? To widzimy się na jakichś meczach następnych.
No na pewno, no... Z Miedzią teraz.
Oby w Ekstraklasie.
Super.
Oby w Ekstraklasie, a teraz to z Miedzią.
Która marka piłkarska przyciąga najwięcej osób?
Znaczy ja myślę, ja, ja myślę, że generalnie ten stadion przyciągnie dużo ludzi, niezależnie od tego, z kim my tutaj tak naprawdę będziemy grać.
Tej z pierwszej ligi w tej chwili z naszych.
To jak patrząc na to, jak ten stadion wygląda, to, to myślę, że niezależnie z kim będziemy grać, to, to tutaj spodziewam się na pewno frekwencji sporej.
Mhm.
Na pierwszy rzut oka wygląda to całkiem, całkiem interesująco. Myślę, że stadion będzie wyglądał no, na, na miarę naszego miasta, czyli będzie tak wspaniały jak nasze miasto. Myślę, że
Myślisz, że przyciągnie ludzi z nie tylko najbliższych okolic, tylko żeby...
myślę, że na pewno muszą, ale myślę, że przyciągnie wszystkich, ale ważne są wyniki. Pamiętajcie, że nie ma wyników, nie będzie ludzi, nie?
Mhm.
Aczkolwiek yy, miejmy nadzieję, że te wyniki będą. Nowy stadion, nowe wyniki.
To oni pilnują bezpieczeństwa na tym stadionie.
Już za kilka miesięcy tak będzie wyglądało wyjście na mecz naszej drużyny. My już się dzisiaj z Wami żegnamy. Mamy nadzieję, że od lutego przyszłego roku będziemy się widywać na tym obiekcie dużo częściej. szóstego kwietnia. Wszyscy na Oleską.